Szczęść Boże! Witam wszystkich ludzi ciężkiej pracy. Witam wszystkich związkowców, wszystkich central związkowych, tych reprezentatywnych, które wchodzą w skład Komisji Trójstronnej, ale witam także wszystkich pracowników i wszystkich lekceważonych, którzy są dzisiaj tutaj z nami w Gdańsku, w kolebce Solidarności. Dzisiaj spotykamy się po raz kolejny, aby pokazać całemu społeczeństwu, tym, którzy się jeszcze do nas nie dołączyli, którzy czekają, którzy wyczekują. Więc ja im z tego miejsca mówię, nie macie na co czekać, bo lepiej nie będzie. Dlatego musimy wspólnie działać, aby patologie społeczne, które są w naszym kraju, były jak najmniejsze. Dlatego tu z Gdańska, z kolebki Solidarności, mówimy do wszystkich pracowników i nie tylko pracowników w naszym kraju, tych, którzy się czują lekceważeni. Zbierajmy siłę razem, abyśmy się przeciwstawili tej liberalnej zarazie, bo tylko wspólnie możemy się temu przeciwstawić. Gdy w czerwcu wyszliśmy z Komisji Trójstronnej na znak protestu przeciwko nieprowadzeniu dialogu społecznego, przeciwko pozorowaniu tego dialogu, rozpoczęliśmy marsz ku zwycięstwu po to, aby postulaty, które są na naszych sztandarach, dotyczące wieku emerytalnego, płacy minimalnej, umów śmieciowych, elastycznego czasu pracy, zostały wdrożone w życie, ale przede wszystkim, żeby ktoś chciał z nami na te tematy rozmawiać. Rząd od 14 września po naszej 200-tysięcznej demonstracji w Warszawie nie odezwał się w tej sprawie w ogóle. Poszczególni ministrowie tego rządu po raz kolejny chcą nas zaciągnąć do Komisji Trójstronnej i do Wojewódzkiej Komisji Dialogu Społecznego. Panie premierze, panowie ministrowie, my już tam nie wrócimy! Nie będziemy z wami rozmawiać na poziomie Komisji Trójstronnej ani WKDS-u. I wbijcie to sobie do głowy. Będziemy brali udział W każdych rozmowach, w każdych negocjacjach, bo nam zależy na sprawach pracowniczych, na pracownikach, ale nie będziemy robić PR-u panu premierowi, że udają, że prowadzą dialog społeczny, a dialog społeczny wygląda tak, że ludzie wychodzą, setki tysięcy ludzi, niedługo już miliony na ulicę. I taki jest polski dialog społeczny i my to musimy zmienić. Wiemy nie od dziś, że nie ma polityki przemysłowej w naszym kraju. Najlepszym przykładem tego jest Gdańsk, Stocznia Gdańska. Nie ma polityki, nie ma polityki przemysłowej, nie ma przemysłu okrętowego, ale coraz bardziej buduje się przemysł pogardy, przemysł hipokryzji, przemysł obłudy. To jest zasługą tego rządu i Platformy Obywatelskiej, a także i PSL-u, bo nie zapominajmy o nich. Dlatego musimy z tą pogardą i z tą obłudą walczyć. Wczoraj mieliśmy w Sejmie kolejny popis obłudy i pogardy w stosunku do społeczeństwa. Przypominacie sobie, 2,5 miliona podpisów zebraliśmy jako związki zawodowe pod projektem obywatelskim dotyczącym wieku emerytalnego. Co powiedzieli? Wypchajcie się. Wczoraj milion obywateli w sprawie sześciolatków. Wypchajcie się. Ale są niektórzy posłowie, którzy mówią, że trzeba wysłuchać miliona głosów podpisów. A półtora roku temu mówili, jakie referendum. I do tych osób należy niejaki Palikot, który się zmienia z miesiąca na miesiąc. To są obłudnicy. Moi drodzy, dziękuję wam, że jesteście tu dzisiaj. To nie jest koniec, to jest długi marsz, ale doskonale o tym widzicie, że coraz więcej społeczeństwa jest z nami. Docieramy do społeczeństwa, docieramy do ludzi młodych. Jeszcze 2 lata temu młodzi ludzie nie wiedzieli, co to jest pojęcie umowy śmieciowej. Dzisiaj się upominają o swoje. W wielu zakładach pracy, w restauracjach, w galeriach, w centrach handlowych. Ja się z nimi spotykam, oni podchodzą i mówią, mamy umowy śmieciowe, ale dziękujemy o to wam za to związkom zawodowym, że walczycie o nas, bo my sami sobie z tym nie poradzimy. I to jest początek właśnie tej naszej drogi. Ale za te nasze postępowania związkowców niedawno chciano zdelegalizować związki zawodowe. Posłowie pisali nową ustawę, ale dzisiaj poseł, który tak się wybijał, niejaki poseł Jaros, Czym się zasłużył niedawno? Mówił, że związki zawodowe pasą się na spółkach Skarbu Państwa. Mówił, że jesteśmy mafią związkową. Kto jest dzisiaj mafią związkową? Kto załatwiał pracę w KGHM-ie? Piotr Duda czy poseł Jaros i poseł Protasiewicz? Niestety musimy przyzwyczaić się do takich ataków z drugiej strony. Mówią na nas, że jesteśmy wypasionymi kotami, którzy pasą się na spółkach Skarbu Państwa. To mówił pan poseł Protasiewicz, europoseł. Jak my jesteśmy wypasione koty, to oni są tygrysy bengalskie z nadwagą. Dlatego z tego miejsca apeluję do was. Bądźmy razem. Upór i konsekwencja przyniesie nam efekty. Nie możemy stać w miejscu. Stojąc w miejscu cofamy się. I o to chodzi rządowi. O to chodzi Tuskowi. Dzisiaj jest jego tutaj pomnik. Kiedyś obiecał, że będzie jeździł po Polsce. Będzie spotykał się ze społeczeństwem. Gdzie te jego spotkania? Ale jeździ jego pomnik. Tam to, co mówił tutaj Krzysztof i Jacek, możecie wrzucać swoje życzenia. I pamiętajcie jeszcze o jednym. Zbieramy podpisy pod rozwiązaniem tego parlamentu, tego cyrku, na który już patrzeć nie możemy. Bo my nie jesteśmy zwolennikami i gorzej tym lepiej. Ludzie cierpią, ludzie głodują w naszym kraju. Ludzie nie mogą końca z końcem związać. Idą do ośrodków zdrowia, przychodnie zamknięte, szpitale nie przyjmują pacjentów. Nie z winy lekarzy, nie z winy pielęgniarek, tylko skończyły się limity. Co to jest za kraj, który ponoć się rozwija, ale jak to się przekłada na śmiertelnika, zwykłego obywatela? Nijak. Dlatego mamy prawo upominać się o swoje. Mamy prawo do referendów ogólnokrajowych. Będziemy przygotowywać też projekt obywatelski o zmianę konstytucji i o to, abyśmy mogli zagłosować. Niedawno posłowie PiS-u przedstawili projekt zmian w konstytucji i w projekcie, abyśmy mogli bez zgody posłów zagłosować w bardzo ważnych sprawach do obywateli. I co? Odrzucili to w pierwszym czytaniu. Ale my w odpowiednim czasie się upomnimy o to. Mamy taką listę, mamy taką stronę internetową, że wpisujemy pod każdym posłem, co draniu zrobiłeś. I w pewnym momencie się upomnimy o tym. Przyjdą wybory, my was za to rozliczymy.
Dlatego dziękując wam, że jesteście dzisiaj z nami, powiem jeszcze w taki sposób. To dzisiejsze spotkanie, to dzisiejsza manifestacja jest także wyrazem solidarności dla stoczniowców Stoczni Gdańskiej, którzy dzisiaj mają takie trudne problemy, nie otrzymują wynagrodzeń, walczą o swoje. Bądźmy z nimi, ale taka sytuacja może spotkać nas, każdego z nas w naszym zakładzie pracy. Nie bądźmy jak politycy niektórzy. Nie patrzmy tylko czubka swego nosa. Dzisiaj mi jest dobrze, mam pracę, mam dobre wynagrodzenie. Jutro jej mogę nie mieć. Ani pracy, ani wynagrodzenia. Dlatego musimy być razem, bo chcemy, aby nasz kraj się rozwijał, ale chcemy, aby te dobro wypracowane wspólnie przez przedsiębiorców, przez pracodawców, przez pracowników było równo dzielone. Dzisiaj ekonomiści biją na alarm, bo im się wali OFE. Powiem krótko, oni się nie martwią o nasze emerytury. Oni się martwią, że ktoś wszedł w ich interesy. I taki jest pan Balcerowicz, z nim na czele. On nie martwi się o wasze emerytury. On się martwi o swój interes. Pamiętajcie o tym. Dlatego na zakończenie jeszcze raz wam bardzo dziękuję i pamiętajcie o tym, że to nie jest ani początek, ani koniec. Długa droga, ale tak jak mówiłem, coraz bardziej docieramy do społeczeństwa. Październikowe wyniki sondażów to pokazały. Coraz bardziej społeczeństwo nam ufa, rozumie postulaty, ale jest jeden mały minus, że ludzie jeszcze mało wierzą, że te postulaty zostaną zrealizowane. Więc im będzie nas więcej, tym te postulaty jesteśmy w stanie zrealizować. I to jest nasz cel, to jest nasza droga. Dziękuję, szczęść wam Boże.
Proszę Państwa, teraz mały przerywnik.